Hej, dwudziestego drugiego maja, niedziela, szósta czterdzieści pięć. Dzisiaj nowa kamera, mam nadzieję, że nic nie namieszam, że będzie mnie dobrze słychać, że będzie mnie dobrze widać i że będzie miało to sens. <laughs> Także poza kamerą dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o komplementarnym systemie do <laughs> systemu mojego wczesnego wstawania, e, czyli do inteligentnych żarówek, które ułatwiają mi to zrealizować. E, także do zobaczenia za chwilkę. We wcześniejszym wideo wspominałem o moich zasadach wstawania i chodzenia spać, czyli że po pierwsze staram się spać między siedem a dziewięć godzin, po drugie nie wstaję, gdy jest ciemno i po trzecie nie idę spać, gdy jest jasno. Ale fajnie to brzmi, jak się o tym mówi, fajnie to brzmi na papierze, ale realizacja jest trochę trudniejsza. Dlatego, żeby ułatwić sobie realizację tego zadania, czyli przede wszystkim chodzić spać o odpowiedniej porze, zastosowałem inteligentne żarówki. A o co chodzi? Bo żarówki generalnie świecą jednorodnym natężeniem światła, jednorodnym, jednorodną barwą tego światła, czyli powiedzmy mają temperaturę jednorodną. E, inteligentne żarówki pozwalają modyfikować te wartości, czyli możemy zmieniać natężenie i możemy zmieniać temperaturę. E, no i teraz mam żarówki, które sobie tak zaprogramowałem, że wieczorem fajnie się zmieniają temperaturę najpierw na temperaturę taką ogniskową, czyli z białego światła o dużej temperaturze schodzą do światła e, żółtego o niższej temperaturze. Chodzi tutaj o wyznaczenie po prostu temperatury w, w kelwinach, czyli białe światło takie niebieskawe to jest temperatura powiedzmy rzędu pięć czterysta, sześć tysięcy kelwinów. Światło takie cieplejsze, ogniskowe to jest dwa tysiące siedemset, dwa tysiące kelwinów powiedzmy. No i takie światło ogniskowe jest bardziej dla nas naturalne, bardziej kojarzy się z zachodzącym słońcem, a światło takie białe, niebieskie jest dla nas też naturalne, ale kojarzy się z słońcem w zenicie. I stosując takie przejście z jasnego, z białego, niebieskiego słońca, światła na e, takie pomarańczowe, czerwone nawet, e, dajemy jakby sygnał mózgowi, że z-, zaszło słońce. To jest bardzo przydatne, gdy się jest wewnątrz pomieszczenia, bo na zewnątrz to faktycznie to słońce widzimy. No i drugi aspekt to jest taki, że też zmieniam, gdy już zejdę z temperaturą do takiej maksymalnie czerwonej, czyli powiedzmy najniższej możliwej, jakie te żarówki mają, A to zmieniam natężenie tego światła, więc światło wtedy staje się coraz słabsze. <laughs> I, i fajnie jest, bo gdy na przykład mam iść spać o dwudziestej, powiedzmy trzydzieści, dwudziestej pierwszej trzydzieści, to ustawiam sobie tak, żeby od dziewiętnastej to światło już się zmieniało i o dwudziestej pierwszej trzydzieści mam fajny, fajny klimat. Jest półmrok, jest czerwony półmrok, więc jest bardzo przyjemnie i nie da się za wiele zrobić wtedy. Czytanie odpada, pisanie odpada, sprzątanie też odpada. Można się co najwyżej trochę posnuć po domu, coś poglądać w telewizji i takie rzeczy. Natomiast już dostajemy wyraźny sygnał, że czas iść spać i organizm zaczyna nas usypiać. <laughs> Więc jest takie ułatwienie, które pozwala nam łatwo zasnąć, przynajmniej mi. Żarówki, z których ja korzystam, to Yeelight Smart L E D Bulb W trzy. To jest żarówka na zwykłym gwincie E dwadzieścia siedem. No i właśnie pozwala regulować, um, gdzie to jest, gdzie to jest, a jest. Regulować temperaturę barwową od tysiąca siedmiuset kelwinów do sześciu tysięcy pięciuset kelwinów. Oprócz tego oczywiście, że, że mamy regulację jakby temperatury tej żarówki, to jest całe spektrum kolorów, różnego rodzaju zielenie, <laughs> wszystkie te kolory takie, um, które nie są jakby standardowym kolorem słońca, więc one się raczej przydają na jakieś imprezy, na jakieś takie wygłupy. Natomiast to, co mnie interesuje właśnie, to jest ta regulacja temperatury. Od tysiąc siedemset, czyli czerwień, to jest wieczorem w nocy, sześć tysięcy pięćset to jest biel, to jest w środku dnia. Dodatkowo jasność takiej żarówki dziewięćset lumenów. Szału nie ma, to mogło być akurat lepiej, no ale co zrobić, nie ma mieć wszystkiego. <laughs> Moje motto życiowe. To, co jest istotne, to jest to, że te żarówki działają przez Wi-Fi, więc wpinamy je do gniazdka, logujemy się przez aplikację Yeelight, no i konfigurujemy sobie taką żarówkę, podłączamy do Wi-Fi i sterujemy ją przez Wi-Fi. Czyli nie potrzebujemy mieć żadnych, żadnych fancy mostków, żadnych jakichś takich cudów. Po prostu konfigurujemy ją i działa. E, można używać takiej żarówki z jakimiś pstryczkami, jakimiś regulatorami takimi fizycznymi. Natomiast ja tego nie robię. Więc e, działa to tak, że mam uruchomiony program na komputerze, który gada z A P I takiej żarówki. Jak żarówka się pod-, włączam pstryczkiem, żarówka się loguje do sieci. Chwilę to trwa, czasem minutę, czasem dwie, aż ta żarówka złapie sieć i apka wykryje tą żarówkę. Wtedy zmienia się jej temperatura i natężenie światła. No i to jest efekt taki, że jeżeli na przykład jest środek dnia i używałem żarówek, później je wyłączyłem i włączyłem w środku nocy, no to przez chwilę będą jasne, będą białym światłem świecić, będą świecić intensywnie, ale po jakimś czasie się właśnie uregulują na tryb nocny.
A jest to efekt o tyle... Dla mnie ten efekt zupełnie jest, nie jest istotny, bo jestem w stanie to przeżyć. Natomiast atutem jest to, że nie ma żadnych dodatkowych właśnie mostków, nie ma żadnych dodatkowych aplikacji, nie trzeba instalować. Wszystko zakodowałem sobie w Pythonie, bo jest libka do e, sterowania tymi żarówkami napisana w Pythonie, e, więc dla mnie jest po prostu mega wygodne. Żarówki dokładam jak chcę, e, zmieniam. No i tyle. Mega fajna, fajna sprawa. Jeżeli masz właśnie problemy z zasypianiem, to takie żarówki mogą być dla ciebie prawdziwym zbawieniem, bo mm, kupujesz sobie ile ich potrzebujesz, wkręcasz sobie je w gwinty zwykłych żarówek, konfigurujesz przez Wi-Fi, no i masz już system działający. No i teraz, jeżeli masz zacięcie programistyczne i znasz się na Pythonie, bierzesz sobie libkę, programujesz sobie tak jak chcesz, yy, no i to się będzie działo jakoś tam automatycznie na bieżąco wszystko. Jeżeli nie masz zacięcia programistycznego, to yy, bierzesz po prostu sobie apkę Yeelight i w niej sobie konfigurujesz na sztywno jakieś tam konkretne daty, jakieś tam konkretne godziny. No i to będzie sobie działało na sztywno. Tam co jakiś czas pewnie będziesz musiał zmienić, żeby <laughs> zbyt wcześnie nie robiło się czerwono, bo zmieniają się co chwila pory roku, a wraz z porami roku zmienia się jakby ruch słońca na nieboskłonie, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, albo można zignorować to i po prostu sobie ustawić raz i <laughs> zapomnieć o tym. W każdym razie mega fajna sprawa. Podobne rozwiązania są na e, komputer. Na Linuxie na przykład jest to e, Redshift, czyli taka apka, która zmienia też paletę barw na Linuxie. Na Androidy jest Twilight, która też zmienia paletę barw. I ja na przykład mam tą apkę na Android T V. I jest trochę zabawnie, bo jak oglądamy jakiś film w nocy, jak już jest dość późno, to i są pasy, bo jest na przykład obraz jest taki kinowy, a telewizor nie ma aż takiego szerokiego, aż takich proporcji. No te pasy zamiast być czarne są czerwone, więc efekt jest taki po prostu, że wszystko jest czerwone. Mnie to szczególnie nie przeszkadza. Eee, zasypiam przy tym bardzo szybko, ale czasem jak na przykład oglądaliśmy ostatnio Dune on, to tam faktycznie widowiskowość tego filmu jednak yy, wymagała trochę, żeby pozbyć się tego efektu, więc musiałem wyłączyć tą apkę. No bo Duna na czerwono z czerwonymi pasami to było dziwne. Jak kiedyś będę miał chwilkę i uporządkuję tą moją apkę do zarządzania żarówkami, to ją opublikuję na jakiejś otwartej licencji i wtedy każdy będzie mógł z niej korzystać. A na razie to jest jakiś taki srogi boilerplate, którego się de facto wstydzę. Yy, No i wciąż jest w fazie testów, bo czasami się jakieś dziwne sytuacje zdarzają, że na przykład raz coś zakodowałem i o północy się żarówki włączały na pełnej jasno- jasności.
Więc jak mieliśmy półmrok, to jeszcze do toalety i sobie zaświecił. Nagle robiło się jasno, <laughs> jak przy supernowej. Więc to były śmieszne bugi. No w każdym razie, jakbyś miał jakieś pytania o tych żarówkach, to z chęcią odpowiem w komentarzach. A tak ogólnie to zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, dzięki.